Ekipa ze Śląska na pewno nie ma dziś czasu na malowanie graffiti. Musi naprawić nawierzchnię firmowego placu. Każdego dnia przewijają się tu dziesiątki ciężarówek wożących gruz i kruszywa. Podłoże jest już ostro zryte.
Dzisiaj na, naszym zadaniem jest to, żeby uzupełnić plac nasz tutaj płytami drogowymi. Chodzi o to, żeby po prostu go wyrównać, żeby kierowcy mieli lepszy komfort wjazdu i wyjazdu z bazy.
Na dół trochę! Dobra. I do siebie!
Kwarta ciulstwo!
No jest!
Jest! Następną!
Te rakiety! Czekaj, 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 czekaj! Nie będź taki w gorącej wodzie kąpany, kurwa.
Ale bo tam jest pięciu, a jeden ino robi, Seba! Tyś tu jest jako statysta!
Zamknij się ta morda, ku...
Ja.
To przyjrzał się w doma ludzi!
Nie bej!
To jeszcze, jeszcze trochę tu!
Na bazie są koparki, są dźwigi. Sam dźwig to już jest około osiemdziesiąt ton. Jakby nie było tych płyt, tutaj to praktycznie nie byłoby żadnego przejazdu. To by było cały spód, byłby wytargany, wyszarpany.
I pomału, starym wariacie!
Daj staremu dziadkowi zabawka i głupieje.
No. Dobra, kładź na chwilę! Pociągnij to trochę! Takie płyty to też nie jest taka łatwa sprawa, nie? To też trzeba dobrze podsypać, zrobić plan dokładny, dobrze to ubić, żeby to nie siadło. Taka płyta też waży do półtora tony. To też trzeba przy tym uważać, nie? Lubi, lubią się te druty urywać. To nie jest już takie proste.
Przy tej robocie można sobie dowcipkować, ale do kwestii bezpieczeństwa trzeba podchodzić poważnie. Na Marku spoczywa duża odpowiedzialność.
Jeszcze, jeszcze! Na dół! Dobra! Kładź!
Uwaga! Heniek, odpinaj te kiety!
Ale nie ruszaj się! Kurwa, dał ci!
Ja godzę, że ona ma takie ruchy. Chciałem ci je dać na dół, sorry.
I kurwa łeb urwał!
Ta koparka ma to do siebie, że ona nie ma całkowicie płynnych ruchów. Tak wystarczy niekiedy lekko dotknąć joystick i ona już wykonuje ruch, a niekiedy i ma taką przerwę i trzeba ten joystick bardziej. Akurat w tym przypadku to ja tylko dotknąłem joystick i już wtedy łyżka się poruszała, tak? Dobrze, że ona była nad głową od Henka, a nie na wysokości, powiedzmy, jego, jego głowy, karku, bo no, mógłby wisieć jak Janosik za żebro, nie?